Dzisiaj pogadamy sobie o Tactical Penie, czyli o długopisie taktycznym, którym możemy się bronić, atakować i jak ktoś ma więcej niż milion subskrypcji, podpisywać autografy. Zanim jednak zobaczycie materiał, miło mi będzie, jak rzucicie nam lajka, komentarz, dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w naszych materiałach i zostawcie nam subskrypcję. Dla Was to jest pół sekundy, a nam pozwoli się to rozwijać i docierać do większego grona osób, które chcą wiedzieć, jak obalać mity samoobrony. Startujemy. Długopis taktyczny jest jednym z moich ulubionych sprzętów, jeżeli chodzi o samoobronę. Po pierwsze, bardzo łatwo go nosić, bo tak naprawdę, słuchajcie, jeżeli macie sobie coś takiego w kieszonce, to tak naprawdę jest długopis. Długopis taktyczny, jak sama nazwa wskazuje, jest to długopis taktyczny. W tym słowie taktyka jest cały zawarty sekret. Natomiast nie jest to żadne narzędzie zagłady, ani nie jest to odpowiedź na każdy problem. Natomiast w przeciwieństwie do noża jest przede wszystkim pod kątem prawnym trochę bezpieczny. Dlaczego mówię trochę? Ponieważ jeżeli macie sprzęt dobrej jakości, to możecie z nim zrobić naprawdę bardzo dużo, możecie zrobić dużą krzywdę. Zanim użyjecie sprzętu, zastanówcie się, czy wasze skalowanie reakcji jest odpowiednie. Zastanówcie się, czy jeżeli na przykład ktoś mówi do was, że jesteście, nie wiem, frajerem albo śmieciem, to wy mu wtedy nie wydubiecie oka. Bardzo łatwo zrobić tym krzywdę, więc pamiętajcie o konsekwencjach prawnych. Ale czy go używać i kto go powinien używać? Pamiętajcie o tym, już mówiłem o tym w wielu materiałach, że sprzęt jest zawsze dla nas dodatkiem. Najważniejszy jest mózg, ponieważ on wszystkim zawiaduje i najważniejsze jest wasze ciało, wasza kondycja, wasze podstawowe umiejętności walki. Jeżeli ich nie masz, to cokolwiek byś miał, nawet jeżeli jesteś posiadaczem broni, to wiecie o tym, wyciągniesz i nie masz na tyle pewności, żeby na przykład zrobić coś w sposób racjonalny. Dlatego też osoby, które trenują, które strzelają, posiadają broń, tym bardziej powinny ćwiczyć negocjację kryzysową i zarządzanie sytuacją stresową, robić symulacje i strzelać jak najwięcej. Jeżeli strzelasz jak najwięcej, to mniej się stresujesz i bardzo podobnie z długopisem taktycznym. Słuchajcie, podstawowym uchwytem, jeżeli chodzi o użycie Tactical Pena, jest, tak jak dla mnie, reverse grip. Jeżeli macie inne zdanie, zostawcie mi to w komentarzu. Jak wiecie, lubimy z moją ekipą obalać mity i staramy się jechać z Łodzi do Warszawy w linii prostej, a nie jechać przez Pekin, bo też można. Czym będzie jechanie przez Pekin do Warszawy z Łodzi? Będą to wszystkie techniki, które będą pozornie wyglądały śmiertelnie i bardzo dobrze, ale one będą bardzo dobre dla oka, ale ciężko będzie je zastosować. Pamiętajcie o tym, że w stresie działają najprostsze ruchy i najprostsze mechanizmy, więc zamiast trenować tysiące drilli z partnerem, robienie rzeczy, które się nie sprawdzą, postaw na najprostsze ataki.
Tak jak w każdym sprzęcie, czy to będzie nóż, czy to będzie Twoja ręka, czy to będzie gaz, czy to będzie paralizator, najważniejszy jest brak sygnalizacji. Czyli musisz zrobić coś, co sprawi, że użyjesz tego sprzętu w taki sposób, żeby ktoś ci go po pierwsze nie zabrał, a dwa, żeby Twój atak był dobry. Dobry atak nie zawsze oznacza najbardziej brutalny atak, chociaż oczywiście najbardziej brutalne rzeczy są najbardziej skuteczne. Ale zastanów się zawsze o skalowaniu reakcji. Jeżeli masz w łapie długopis taktyczny, zastanów się, czy nie lepiej czasami walnąć kogoś zamiast na przykład w oko, czego on nie zauważy, ale ty będziesz miał kłopoty w sądzie, czy nie możesz go uderzyć na przykład w dłoń. Jeżeli uderzysz długopisem taktyczny, tą częścią w reverse gripie, atakując w miejsce na przykład, gdzie masz wystające kości, czy to będzie łokieć, czy to będzie dłoń, czy to będzie gdzieś nawet klatka piersiowa, ból będzie ogromny, ale nie będzie bardzo dużej krzywdy. Zanim użyjesz tego na wysokość oka, zanim zapracujesz atakując we wrażliwe miejsca, najpierw to przemyśl. Jedyną opcją, którą masz, to jest trenowanie symulacji i trenowanie pod dużym napięciem, czyli HSRT, High Stress Reaction Training. Cóż mogę powiedzieć? Bardzo dużo tactical penów testowaliśmy. Najważniejsze, żebyś wiedział, że Twój sprzęt jest na tyle dobry, że nie rozwali się w kontakcie z jakimś innym sprzętem. Pamiętajcie, że najprostsze rzeczy, tak jak powiedziałem, są najlepsze, ale macie do wyboru kilka. Możecie użyć tak zwanego regular gripu, który się stosuje na przykład przy dłuższym nożu i używać tego troszeczkę jak szermierka. Ja tego za bardzo nie lubię, ale można to zrobić. Moim zdaniem dwa najlepsze chwyty to jest reverse grip, ponieważ daje Ci najwięcej siły i pamiętajcie, że ten ruch jest najbardziej pierwotnym ruchem. Tak samo jak w walce kijem. Możesz robić tysiące różnego rodzaju przejść, obejść. Nawet nie pamiętam, jak to się nazywa, chociaż na Filipinach trochę razy byłem, ale tego jest naprawdę bardzo dużo. Najprostszym ruchem, najbardziej pierwotnym jest ruch z góry na dół. Tak samo jak najbardziej pierwotnym ruchem na ulicy jest uderzenie prawą ręką. Tak samo, jeżeli chodzi o długopis taktyczny, najprostszym ruchem jest zrobienie tego ruchu. Tylko staramy się, żeby nie był on zamaszysty, ponieważ go widać, tylko z punktu A do punktu B. Uderzenie tak zwane młotkowe, wykonywane z bardzo dużym zamachem jest widoczne, więc postarajmy się skrócić ten zamach do minimum, wykonując ten ruch. W zależności od tego, w jakiej pozycji stoisz, będziesz pracował albo z lewą nogą z przodu, albo prawą nogą z przodu, będziesz atakował do środka albo na zewnątrz, nie podnosząc bardzo wysoko łokcia. Musisz trenować też ataki z różnych pozycji i w sytuacji, kiedy jesteś pod ścianą, kiedy jesteś łapany, duszony i przede wszystkim też trenować ataki lewą ręką. Tak samo jak się strzela. Ja teraz byłem ostatnio na strzelnicy i pracowałem lewą ręką.
No to powiem szczerze, że tak jak mam swoją dominującą rękę prawą i gdzieś to wchodzi na tarczę, to w momencie, kiedy przełożyłem w lewą, jest masakra. Więc róbcie to, co sprawia Wam największy problem, bo tutaj jest sekret rozwoju. Ok? Mamy więc ten uchwyt, mamy ten uchwyt klasyczny uchwyt, gdzie często w Izraelu żołnierze padają ofiarami ataku. To jest to. I drugi to jest ten dlaczego, ponieważ on daje możliwość agresorowi bardzo mocny uchwyt i możliwość naprawdę bardzo mocnych, śmiertelnych ataków. Więc pamiętajcie też, że mimo to, że ataki, ponieważ wy się też możecie bronić przed kubotanem czy nożem, są widoczne, jeżeli coś jest widoczne, nie znaczy, że bardzo łatwo je zablokować, ponieważ siła jest ogromna i determinacja tak samo. Więc to jest widoczne, ale nie jest tak łatwo zablokować. Natomiast trenujcie, skracajcie czas reakcji i pracujcie z różnych pozycji, używając prawej ręki, lewej ręki. Natomiast jeżeli możesz zamiast użycia długopisu taktycznego użyć po prostu liścia i uciec, to zrób to. Bezpiecznie wracamy do domu w jednym kawałku do rodziny. Jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam Was serdecznie do subskrybowania naszego materiału. Pozwoli nam się to rozwijać dla Was, to jest pół sekundy, a dla nas naprawdę bardzo dużo znaczy. Zostawcie nam komentarz, czy Wy posiadacie taki sprzęt i czy wiecie, jak go używać. Po prostu dajcie nam znaka. Odezwijcie się w komentarzu. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Hej!